Tonight's Daily Difference, crime and punishment, the new mob war on the streets of New York. Bullets are flying and the body count is rising fast. What's at stake is control of one of this country's top crime families.
Rodzina Colombo jest chyba jedyną, której wewnętrzne waśnie doprowadziły do załamania się struktur. Na przestrzeni lat Colombo brali udział w aż trzech wojnach domowych. Wojnach, które spowodowały zredukowanie jej liczebności, ale i zwiększenie zainteresowania ze strony organów ścigania. Wojna Gallo vs Profaci uznawana jest za pierwszą z nich i miała miejsce między 1960 i 1963 rokiem. Druga wojna wybuchła niecałą dekadę później i ponownie zaangażowany w nią był Joe Gallo, ale tym razem rzucił wyzwanie Joe Colombo. Wreszcie ostatnia, trzecia wojna, rozgorzała w 1991 roku i trwała do 1993. Była jedną z najkrwawszych wojen mafijnych, być może najkrwawszą od czasów wojny Castellammarese. I to właśnie na niej chciałbym się dzisiaj skupić. Co doprowadziło do konfliktu? Jakie strony walczyły ze sobą? Wreszcie jakie były konsekwencje trzeciej i ostatniej jak do tej pory wojny w strukturach rodziny Colombo? Serdecznie zapraszam. Jest rok 1973. Do władzy w rodzinie Colombo dochodzi Carmine Persico. Crazy Joe Gallo został zlikwidowany rok wcześniej. Joseph Colombo, sparaliżowany po zamachu na swoje życie, ledwo mógł ruszyć palcem. Wydawać by się mogło, że Persico jest na najlepszej drodze do tego, by zaprowadzić spokój i porządek w rodzinie. Jednak okazało się to być mylne. Choć Persico, zwany juniorem, w historii zapisze się jako jeden z najdłużej panujących bossów amerykańskiej mafii, to od początku jego rządy będą naznaczone problemami. Przede wszystkim większość panowania Carmine spędzi za kratkami, a w jego imieniu rodziną będą kierować acting bossowie przez niego wybrani. Jeszcze w tym samym roku, 1973, kiedy to Persico przejmuje władzę, trafia do więzienia. Zarzuty obejmują lichwę i kradzież ciężarówek. W jego imieniu rodziną kieruje jego brat, Alphonse Persico. Carmine wychodzi po 6 latach, w 1979 roku. Wreszcie dochodzi do tak zwanych Mafia Trials, czyli procesu najważniejszych członków amerykańskiej mafii. Z jakiegoś powodu Persico zdecydował się na samodzielną obronę przed sądem, bez pomocy prawników. Czy ich obecność cokolwiek by zmieniła? Ciężko powiedzieć. W każdym razie junior usłyszał wyrok 100 lat pozbawienia wolności. To oznaczało, że już nigdy nie będzie wolnym człowiekiem. Carmine doskonale zdawał sobie z tego sprawę, ale nie miał zamiaru oddać pełni władzy.
W jego imieniu kontrolę nad rodziną miał sprawować ponownie jego brat Ali Boy Persico. Ten jednak zbyt długo nie nacieszył się byciem acting bossem. Został skazany za lichwiarstwo bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. W oczekiwaniu na wyjście z więzienia swojego syna, Carmine Persico zdecydował się powołać do życia panel, który miał kierować rodziną w jego imieniu. Panel ten miał utrzymać się przy władzy do momentu, kiedy Alphonse Little Ali Boy Persico opuści więzienie. Syn Persico odsiadywał karę 12 lat pozbawienia wolności za działalność mafijną. Młody Persico po opuszczeniu więzienia miałby koło 40 lat i przy dobrych wiatrach drugie tyle w roli szefa, kiedy to przejąłby schedę po swoim ojcu. Wracając do panelu rządzącego, składał się z trzech członków rodziny Colombo. Byli to Vittorio Little Vic Orena, Joseph Russo i Benedetto Aloy. Orena został awansowany do stopnia kapitana rodziny i dostał pod opiekę starą załogę Little Ali Boya. Jednak również panel rządzący nie utrzymał się przy władzy zbyt długo. Po niedługim czasie Persico postanowił, że jego nowym acting bossem zostanie Vic Orena. To, jak się miało w przyszłości okazać, było błędem. Vic Orena wychował się w jednej z dzielnic Nowego Jorku. Jego ojciec zmarł, kiedy Vic był jeszcze dzieckiem. Według jego syna Orena skręcił na przestępczą ścieżkę, bo widział w niej, jak wielu przed nim i po nim, lepsze życie. Jak twierdził syn Oreny, ojca zauroczył widok ludzi z jego sąsiedztwa. Ludzi, którzy dzięki życiu w mafii wyszli z biedy i zaczęli godnie żyć. Do rodziny Colombo Vic dołączył na początku lat 70. Najprawdopodobniej miało to miejsce tuż po objęciu władzy przez Carmine'a Persico. Wartym dodania jest również fakt, że Orena i Persico mieli być dalekimi kuzynami. To kolejny dowód, że w mafii nie istnieje inna rodzina poza tą, której przysięgałeś na obrazek Maryi służyć. Kiedy Little Ali Boy trafił do więzienia, jego ekipę w swoje władanie wziął właśnie Vic Orena. Po rozwiązaniu przez Persico panelu rządzącego, Orena awansował na acting bossa, choć siedzący za kratkami oficjalny don rodziny oczekiwał od Oreny lojalności i oddania władzy jego synowi w odpowiednim momencie, to Vic dość szybko zaczął odczuwać, że to jemu należy się pełna władza. Zwłaszcza że Persico pozwolił mu na wykonywanie wyroków na własną rękę. To było uprawnienie rzadko przyznawane acting bossom. Zwykle musieli oni prosić o pozwolenie, zanim doszło do wykonania egzekucji. Orena tego robić nie musiał. Tylko jego łaska bądź niełaska decydowała o życiu i śmierci potencjalnych rywali. Dzięki współpracy Oreny z Johnem Gottim, szefem rodziny Gambino, ten pierwszy dość szybko stał się jednym z najlepiej zarabiających członków Colombo.
Orena zaczął również w pełni korzystać ze swobody wymierzania tzw. Mafijnej sprawiedliwości. W listopadzie 1989 roku miał rzekomo zlecić zlikwidowanie Thomasa Ocery. Ten miał nie dzielić się zyskami z resztą rodziny, a także miał wziąć udział w zabójstwie współpracownika Johna Gottiego. W jednym ze źródeł znalazłem informację, jakoby Ocera był również lojalistą Carmine'a Persico, a jego śmierć stanowiła początek przygotowań pod przejęcie władzy przez Orenę. Podobnie mówi się o zlikwidowaniu Jimmy'ego Angelino. Ten miał być konsilier rodziny i jednym z najbliższych Persico ludzi. Ludzie Oreny tak go załatwili, że jego ciała nigdy nie odnaleziono. Wreszcie na początku lat 90. w Orenie poczucie, że Carmine Persico i jego rządy szkodzą rodzinie, osiągnęło punkt kulminacyjny. Zaczęło go męczyć ciągłe oczekiwanie na rozkazy Persico, kiedy to on, Orena, jest na ulicy i zajmuje się codziennymi sprawami rodziny. A przecież nie można zapominać, że Orena w planach juniora miał być zaledwie regentem, człowiekiem, który rządził, bo ani Carmine, ani jego syn nie byli w stanie. W Orenie rosło poczucie niesprawiedliwego traktowania. Oto on, jeden z najlepiej zarabiających członków rodziny Colombo, acting boss, miałby oddać władzę młodemu Persico, gdy ten w końcu wyjdzie z więzienia? Niedoczekanie. To wszystko było podniecane przez Johna Gottiego, który choć pozował na sojusznika i przyjaciela Oreny, w jego buncie miał ukryty cel. Gotti w przewrocie Oreny widział szansę na zyskanie kontroli nad Colombo. Według Grega Scarpy, swoją drogą film o nim znajdziecie na kanale, serdecznie polecam. Według Grega Scarpy, który miał być informatorem FBI, Orena miał być dla Gottiego zwykłą pacynką. Teflonowy Don dzięki obsadzeniu Oreny na tronie zyskałby przewagę w komisji. Zwłaszcza że rodzina Bonanno miała w tamtym czasie również znajdować się pod wpływem Gottiego i sprzyjać Orenie. Z kolei rodzina Genovese, choć nie otwarcie, ale w sekrecie, popierała frakcję Carmine'a Persico. Rodzina Lucchese, która miała być pod silnym wpływem Genovese, również opowiedziała się za siedzącym w więzieniu Persico. Wracając jeszcze do Gottiego, ten od dawna nie lubił się z Persico. Doszło nawet do tego, że Gotti nazywał szefa rodziny Colombo szczurem. Sugerował tym samym, że Carmine sprzedał swoich ludzi. To z perspektywy czasu brzmi abstrakcyjnie, bo w końcu co by miał na tym zyskać? W każdym razie, mając wsparcie ze strony Gottiego, na początku lat 90. Vic Orena pojawił się przed obliczem mafijnej komisji z wnioskiem o zaakceptowanie go w roli szefa rodziny Colombo i zmuszenie Carmine'a Persico do emerytury.
Jednak komisja nie przychyliła się do wniosku Oreny i odmówiła uznania go jako prawowitego szefa. Ten jednak nie zamierzał rezygnować. Wszedł na drogę, z której nie było powrotu. Był przekonany, że ma za sobą większość kapitanów rodziny. W związku z tym zlecił Carmine'owi Sessie, by ten przeprowadził cichą sondę wśród wszystkich capo. Sessa został consigliere po tym, jak usunięto Angelino. Orena uważał, że gdy będzie miał wystarczające wsparcie ze strony kapitanów, będzie to stanowiło swoisty argument i komisja zaakceptuje go jako nowego szefa. Jednak powierzenie tego zadania Sessie okazało się być ogromnym błędem ze strony Oreny. Consigliere bynajmniej nie zamierzał zwoływać kapitanów, by ci głosowali. Zamiast tego przekazał wiadomość o planowanym przewrocie Persico. Kiedy Don usłyszał o tym, wpadł we wściekłość. Nakazał zlikwidowanie Oreny i jego zaufanych kapitanów. Rozpoczęła się krwawa rozgrywka. Konflikt w rodzinie Colombo był czymś, czego nikt nie mógł się spodziewać. Oto na ulicach Brooklynu zaczęły rozgrywać się sceny rodem z hollywoodzkich filmów. Działo się coś nieprawdopodobnego. Ale po kolei przyjrzyjmy się pokrótce stronom biorącym udział w konflikcie. Po stronie Carmine'a Persico mogliśmy zobaczyć m.in. Alfonsa Persico, Grega Scarpę czy Gennaro Langelle, choć warto dodać, że ten ostatni odsiadywał wyrok 100 lat pozbawienia wolności. Po stronie rebeliantów pod wodzą Vica Oreny znaleźli się m.in. Benny Alloy, Sal Profaci czy Robert D'Onofrio, który na pewnym etapie wojny przejdzie na stronę Persico. D'Onofrio obecnie ma być donem rodziny Colombo, ale to zupełnie inna opowieść. Jest 20 czerwca 1991 roku, kiedy przed domem Oreny zaparkował samochód. W środku czekało czterech mężczyzn. Byli to ludzie Carmine'a Persico, a ich cel był jasny. Eliminacja zbuntowanego Vica Oreny. W środku znajdował się również Carmine Sessa, który miał kierować grupą uderzeniową. W tej grupie mieli znajdować się Robert Zambardi, John Pate i Hank Smurra. Jednak nie wszystko poszło tak, jak zaplanowali. Kiedy Vic pojawił się na drodze prowadzącej do jego domu na Long Island, rozpoznał mężczyzn siedzących w aucie. Wcisnął gaz do podłogi i odjechał. Dla Oreny rozpoczął się czas życia w ukryciu. Przez kilka miesięcy obie frakcje prowadziły negocjacje, a mediatorem miała być mafijna komisja. Wydawało się, że być może do otwartej wojny jednak nie dojdzie. Nic bardziej mylnego. Najpierw w październiku 1991 roku znalezione zostaje ciało niejakiego Gioacchino Leale. Człowiek ten na polecenie Oreny miał pozbyć się wspomnianego wcześniej Tomasa Ocery. No jednak tak się pozbył, że i Ocera został znaleziony. Tutaj można jednak założyć, że śmierć Leale nie była efektem wojny, a raczej wymierzeniem kary ze strony Oreny i jego ludzi. Jednak już miesiąc później, w listopadzie, dochodzi do zamachu na życie Grega Scarpy seniora. O tej sytuacji opowiadałem również w odcinku o Grim Reaperze, ale jest ona na tyle istotna, że pozwolę sobie wam ją przypomnieć.
Scarpa był jednym z najbardziej oddanych Persico ludzi. Do tego był doskonałym egzekutorem, stąd też jego pseudonim. W oczywisty sposób stanowił dla Oreny i jego frakcji jedno z większych zagrożeń. Wyeliminowanie go na samym starcie ułatwiłoby robotę zbuntowanej stronie. Jest 18 listopada 1991 roku, kiedy dochodzi do zamachu na życie Scarpy. Ten jednak zdoła się uratować, choć podczas ucieczki miało ucierpieć kilku przechodniów. Jak się miało okazać, za niekonsekwentne działanie przyjdzie ludziom Oreny zapłacić. Scarpa, wściekły, rozpoczął polowanie na jego ludzi. Według źródeł miał wziąć udział w aż 4 egzekucjach. Rosario Nastase, Vincent Fusaro, James Malpizzo i Thomas Amato. Trzech pierwszych ludzi było ludźmi Oreny. Amato został ofiarą wojny przez przypadek. Znalazł się w złym miejscu i w złym czasie. Rodzina Genovese, do której należał Amato, zrezygnowała z odwetu. Żołnierze Genovese mieli zakaz zbliżania się do ludzi Colombo na czas trwania wojny. 24 listopada 1991 roku zastrzelony zostaje Henry Hank the Bank Smorra, jeden z uczestników nieudanej próby zamachu na życie Vica Oreny. W marcu 1992 wyeliminowany zostaje człowiek Oreny, John Minerva. Wraz ze współpracownikiem Michaelem Imbergamo giną w samochodzie, zastrzeleni. Ulice Brooklynu zamieniają się w pole bitwy, jakiej nie widziano od lat 30. Trwa polowanie jednych na drugich i odwrotnie. Atak za atak, życie za życie. Trzecia wojna Colombo różniła się nieco od tych wcześniejszych. Gangsterzy korzystali z dobrodziejstw nowych czasów. Do namierzania rywali służyły im walkie-talkie, CB radia oraz zwykłe książki telefoniczne. Te ostatnie zawierały poza numerami telefonów również nazwiska i adresy, co w teorii ułatwiało polowanie na przeciwników. Pod koniec 1991 roku blisko 50 członków rodziny Colombo zostaje wezwanych przed oblicze sądu. Wśród wezwanych są zwolennicy obu frakcji. Wymiar Sprawiedliwości ma nadzieję, że taka akcja wygasi konflikt, który zamienił Brooklyn w strefę wojny. Prokuratura wezwała na przesłuchanie znaczną część mafijnej rodziny. Jednocześnie i była to pierwsza w historii taka sytuacja. Co oczywiste, plan prokuratury nie wypalił. Wojna trwała nadal. W marcu 1992 roku policja zdołała zapobiec likwidacji Luisa Bobo Malpeso. Malpeso był człowiekiem Oreny, a na jego życie czyhała grupa uderzeniowa pod przywództwem Michaela Sessy. Kiedy zamachowcy spostrzegli policję, wycofali się z akcji. Jednak już miesiąc później Malpeso będzie miał mniej szczęścia, kiedy to zostanie postrzelony. Pewnego razu, w oficjalnych dokumentach z rozprawy Oreny brakuje daty, aresztowano współpracownika Carmine'a Persico, Josepha Ambrosino. Ten miał planować zlikwidowanie jednego z kapitanów Vica Oreny. FBI dowiedziało się o jego zamiarach dzięki podłożonej pluskwie w samochodzie Ambrosino. By nie dopuścić do zamachu, zdecydowano się poświęcić cenne źródło informacji, jakim był nieświadomy członek rodziny mafijnej.
Jeżeli Scarpa był jednym z najgroźniejszych ludzi Carmine'a Persico, to po drugiej stronie jego odpowiednikiem, bez wątpienia, był William Wild Bill Cutolo, uważany obok Benedetto Aloi jako jeden z acting underbossów w czasie, gdy Orena walczył o władzę. Cutolo miał być bezpośrednio odpowiedzialny za 3 zabójstwa w trakcie wojny. To on zlecił eliminację Grega Scarpy. To on wysłał zabójców, którzy wyeliminowali Henry'ego Smurrę. Wreszcie to on wziął udział w wymianie ognia na ulicach Brooklynu z człowiekiem wiernym Persico, Joelem Cacace. Obaj przeżyli, ale Cacace został ciężko ranny. W grudniu 1992 roku Robert Tarantola znika bez śladu. Tarantola był sojusznikiem Oreny i jego los jest bardziej niż oczywisty, choć z tego co wyczytałem, jego ciała nigdy nie odnaleziono. Nieco wcześniej, bo już 4 kwietnia 1992 roku, aresztowany zostaje Vic Orena. Agenci federalni zatrzymują go w jego własnym domu. Po przeszukaniu odkrywają 4 shotguny, spory zapas amunicji i kamizelki kuloodporne. W grudniu tego samego roku Orena za działalność w zorganizowanej grupie przestępczej oraz zabójstwo Ocery w 1989 roku zostaje skazany na potrójne dożywocie plus dodatkowe 85 lat. Tak w razie czego. To oczywiście nie zakończyło jeszcze konfliktu pomiędzy nim a Carminem Persico. Koniec łączony jest ze śmiercią Josepha Scoppo. Jest 20 października 1993 roku, około godziny 23, kiedy underboss z nadania Vica Oreny, Joseph Scoppo, zostaje zastrzelony. Jego współpracownicy Angelo Marrone i Dominic Logazzo zostają ranni, ale wychodzą z zamachu cało. Według ustaleń policji zamachowcy czekali na Scoppo i jego towarzyszy. Ci po skończonej kolacji wsiedli do pojazdu, ale nie zdołali ruszyć. Samochód został ostrzelany. Ze wstępnych ustaleń z pistoletu kaliber 9 mm. Dopiero po jakimś czasie policja odnalazła samochód, którym poruszali się zabójcy, a w jego środku pistolet maszynowy Ingram M10, tak zwany Mac 10, wyposażony w tłumik. I to właśnie zabójstwo Scoppo uznawane jest za koniec trzeciej wojny w rodzinie Colombo. Wojny, którą wygrał siedzący za kratkami Carmine Persico. Junior zdołał utrzymać się przy władzy i zabezpieczyć swoje dziedzictwo. Jednak to zwycięstwo było poniekąd iluzoryczne. Konflikt z Oreną pochłonął życie 12 członków rodziny Colombo. A warto również pamiętać o 3 niewinnych ofiarach, które znalazły się w nieodpowiednim miejscu i czasie. Dla samej rodziny Colombo konsekwencje były jeszcze większe.
Aresztowano sporą liczbę mafiozów, 60 lojalistów Oreny i 61 walczących po stronie Persico. Gdyby tego było mało, Colombo zostali wykopani z mafijnej komisji. Zrobili coś, co było niedopuszczalne. Ściągnęli na siebie zainteresowanie mediów i wymiaru sprawiedliwości. Przy stole usiądą dopiero w XXI wieku dzięki wsparciu Joe Massino. Według Selvina Raba, jednego z ekspertów do spraw mafii, trzecia wojna Colombo znacznie skurczyła zasoby ludzkie rodziny. Jak twierdzi, liczba made menów zmalała do zaledwie około 75. Konflikt doprowadził również do sytuacji, w której pozostali członkowie komisji rozważali rozwiązanie rodziny Colombo i rozdzielenie jej ludzi po czterech pozostałych organizacjach. Ostatecznie jednak do niczego takiego nie doszło. Co oczywiste, Persico musiał ukarać tych, których mogła dosięgnąć jego ręka. Przykładowo William Cutolo, czyli jeden z najważniejszych ludzi Vica Oreny, po zakończeniu konfliktu został zdegradowany do roli zwykłego żołnierza. Persico miał mu za złe nie tylko opowiedzenie się po złej stronie, ale również, być może przede wszystkim, nazywanie go kapusiem. Ciekawym jednak jest fakt, że w 1999 roku Cutolo odzyskał stracone zaufanie, a nawet został awansowany do roli underbossa. Miało to miejsce po wypuszczeniu Alfonsa Persico. Carmine tym ruchem chciał załagodzić sytuację pomiędzy nim a Williamem. Jak się miało jednak okazać, William Cutolo zostanie zamordowany jeszcze tego samego roku, a jego ciało policja odnajdzie dopiero w 2008. Carmine Persico po wojnie kierował najmniejszą rodziną spośród wszystkich w Nowym Jorku. Jego organizacja na długie lata została wykopana z mafijnej komisji. Mimo to Persico zapisał się jako jeden z najdłużej panujących donów mafijnych w historii. Rządy sprawował przez 46 lat. Rządy krwawe, brutalne, które ostatecznie nieomal doprowadziły do zniszczenia jego własnej rodziny. Na dzisiaj to wszystko. Wracam po krótkiej przerwie już w pełni formy. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do odwiedzania moich sociali, Patronite, a jeżeli mielibyście ochotę postawić mi kawę, to przypominam o takiej możliwości na buycoffee.to. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, zostaw subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco. A teraz, jeżeli dotarłeś do końca, zostaw komentarz o treści Mafia i słyszymy się za tydzień. Cześć!